Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj usłyszeliśmy wiadomość, że wojewoda lubelski poinformował, iż wcale nie usuwał krzyża, tylko go przeniósł do innej sali. Wcale nie anulował żłóbka, tylko przemieścił go do innego pomieszczenia. No i bardzo dobrze, że się tłumaczy, bo kochani katole, siostry i bracia, teraz tak się odezwę do was jako w Chrystusie Panu, ci, którzy są dla mnie ważni i są dla mnie bliscy i uważam, że oglądają mnie przede wszystkim ci, którzy uważają się za wyznawców Pana Jezusa. Powtórzę po raz enty. Problemem dla tego świata nie jest siła ludzi głupich, złych, ale problemem jest słabość ludzi mądrych i dobrych. Prawda jest taka, że my czasami jako chrześcijanie w ostatnich latach czy nawet dekadach w historii Kościoła zostaliśmy zepchnięci do rogu i się ciągle musimy tłumaczyć. Ale prawda jest taka, że musimy kąsać, musimy głośno mówić, kiedy nam nie odpowiada na przykład jakaś uchwała państwowa, samorządowa. Część społeczeństwa, czy w ogóle jest taka moda, aby nam, chrześcijanom, zamknąć usta i spowodować, żebyśmy ciągle przepraszali za to, że w ogóle istniejemy. A nam nie wolno przepraszać za to, że jesteśmy wyznawcami Pana Jezusa. I mamy prawo domagać się prawdy, sprawiedliwości. I nie bójmy się tego robić. I dobrze, że wczoraj wiele osób zareagowało na to, co się stało w Lublinie. Bo gdybyśmy byli tacy pokorniutcy, jak taka myszka w kąciku uciekająca przed kotkiem, to za chwilę kolejny wojewoda zrobiłby to samo. Albo kto wie, już by pomyśleli niektórzy parlamentarzyści, że można to robić w Sejmie. Pewnie przyjdą im te rzeczy do głowy. Ale my jako chrześcijanie nie możemy milczeć wtedy, kiedy milczeć nam nie wolno, jak to mówili ojcowie Kościoła, bo to też jest wówczas grzech. Mamy być solą ziemi i światłem dla tego świata, bo jeżeli sól zwietrzeje, to na cóż się przyda temu światu? Oczywiście część ludzi próbuje nam powiedzieć, no nadstaw drugi policzek. Nie o to chodziło w Ewangelii, żeby nadstawiać drugi policzek, gdy mnie biją albo gdy ktoś mnie pluje, to ja mówię, że pada deszcz. Nie. Ta Ewangelia nie namawia do naiwności, tylko mówi o tym, że jeżeli jestem bezbronny, mam związane ręce i ktoś mnie uderzył w lewy policzek i mnie szantażuje, mówiąc, że oberwiesz jeszcze raz albo odbierzemy ci jeszcze więcej praw niż wcześniej, jeżeli się nie wyprzesz Pana Boga. I wówczas możemy się wystraszyć i bać się tego, że rzeczywiście z nami to zrobią. Ale jeżeli tego nie będziemy robili, to nadstawiamy drugi policzek, mówiąc tym ludziom, możesz mnie uderzyć jeszcze raz, możesz mi wyrządzić krzywdę, bo masz ziemską władzę nade mną, ale nie odbierzesz mi duszy. No co robił Pan Jezus, gdy go oskarżano niesłusznie? Przecież pytał się, także wtedy, kiedy go spoliczkowano.
Powiedz mi, dlaczego mi to uczyniłeś? Pan Jezus nie był fajtłapą, nie był kimś naiwnym, kto szedł na Golgotę, mówiąc, ach, należy mi się, och, wybaczcie mi, że w ogóle musicie oglądać mój taki widok poszarpanego człowieka, zakrwawionego, spoconego. Nie, Pan Jezus godnie niósł krzyż, pytając się choćby tych, którzy go szkalowali, dlaczego mi to robisz? Jeszcze raz podkreślę, problemem nie jest siła ludzi złych i głupich. Problemem jest słabość ludzi mądrych i dobrych. My, chrześcijanie, jeżeli będziemy krzyczeć, jeżeli będziemy głośno wołać, jaka jest prawda, to będziemy poniekąd im deptać po nogach, będziemy im deptać po piętach i nie będą mieć z nami spokoju. No, ach, to tak na krótko, ponieważ za moment rozpocznie się cudowny czas Bożego Narodzenia. Ale może jeszcze mi się uda przed Bożym Narodzeniem parę słów i życzeń ode mnie skierować. Tymczasem niech was Pan Bóg błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Do zobaczenia.